Sztuczna inteligencja, SI, to dziedzina, która rozwija się w zastraszającym tempie. Jej potencjał do zmiany naszego społeczeństwa i gospodarki jest ogromny. Jednakże, jak wiele innych nowych technologii, SI wiąże się również z pewnymi kosztami. W tym artykule przyjrzymy się czynnikom wpływającym na koszty sztucznej inteligencji i jak można je zminimalizować. Pierwszym czynnikiem wpływającym na koszty SI jest sam proces tworzenia i rozwijania systemów SI. Tworzenie zaawansowanych algorytmów i modeli uczenia maszynowego wymaga wysoko wykwalifikowanych specjalistów, którzy posiadają wiedzę zarówno z zakresu informatyki, jak i matematyki. Ponadto potrzebne są również odpowiednie zasoby sprzętowe, takie jak moc obliczeniowa i pamięć. Wszystko to wiąże się z kosztami zatrudnienia ekspertów i zakupu odpowiedniego sprzętu. Kolejnym czynnikiem wpływającym na koszty SI jest gromadzenie i przetwarzanie danych. Sztuczna inteligencja opiera się na analizie ogromnych ilości danych, które są niezbędne do uczenia maszynowego. Jednakże zbieranie i przechowywanie tych danych może być kosztowne. Firmy muszą inwestować w infrastrukturę do przechowywania danych oraz w narzędzia i technologie, które umożliwią im efektywne przetwarzanie tych danych. Ponadto istnieją również koszty związane z ochroną danych i zapewnieniem prywatności użytkowników. Trzecim czynnikiem wpływającym na koszty SI są koszty szkolenia i wdrożenia systemów SI. Po stworzeniu systemu SI konieczne jest przeprowadzenie szkoleń dla pracowników, którzy będą korzystać z tych systemów. Szkolenia te mogą być czasochłonne i kosztowne, zwłaszcza jeśli system SI jest skomplikowany. Ponadto wdrożenie systemu SI może wymagać zmian w infrastrukturze i procesach firmy, co również wiąże się z kosztami. Jak można zminimalizować koszty sztucznej inteligencji? Istnieje kilka strategii, które mogą pomóc w obniżeniu kosztów SI. Po pierwsze, firmy mogą inwestować w rozwój wewnętrznych zespołów SI, które będą odpowiedzialne za tworzenie i rozwijanie systemów SI. Dzięki temu unikną konieczności korzystania z zewnętrznych usług, co może być kosztowne. Po drugie, firmy mogą również wykorzystać chmurę obliczeniową do przechowywania danych i przetwarzania SI. Usługi chmurowe są często bardziej elastyczne i skalowalne, co pozwala na dostosowanie się do zmieniających się potrzeb i ogranicza koszty infrastruktury.
Podsumowując, sztuczna inteligencja jest niezwykle obiecującą dziedziną, ale wiąże się również z pewnymi kosztami. Proces tworzenia i rozwijania systemów SI, gromadzenie i przetwarzanie danych oraz koszty szkolenia i wdrożenia są czynnikami wpływającymi na koszty SI. Jednakże istnieją strategie, takie jak inwestowanie w wewnętrzne zespoły SI i wykorzystanie chmury obliczeniowej, które mogą pomóc w zminimalizowaniu tych kosztów. W rezultacie sztuczna inteligencja staje się coraz bardziej dostępna dla firm i organizacji, otwierając nowe możliwości i przynosząc korzyści społeczeństwu jako całości.